Siema widzowie, zaczynamy sobie grać SharkBite'a 2. Pokazuję wam teraz kody. O, pokazuję wam 100 tysięcy to jest kod, 100K. I dodało mi jakiegoś skina. O nie, do nas płynie.
No to nieźle.
No i złapał mnie.
Zostaw mnie. I mnie też.
I widzicie widzowie to co tu jest na zielono musicie zrobić.
O Boże.
To.
No, chcę zostawić łapkę w górę. Zostaw, ja tym chcę sterować. Zostaw.
Ja tym nie steruję.
<laughs> Ale ja będę. Ła. Gdzie jest ten rekin? Szukaj go.
Gdzie jest rekinek?
No właśnie, nie wiem, szukaj go.
On chyba awka ma. Nie, nie ma go tu. A tu się respi.
Tamo, tamo.
O, tam jest. Dostał! Chyba ma awka, tak. Strzelę w niego, no.
Gdzie on jest?
Ruszył się chyba.
Pa, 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 pa. Ty, płynie na nas, na nas, na nas.
Dostał!
A. No i git.
Zostawcie łapkę w górę.
Zostawcie łapkę w górę. O, byłem drugi. Super, to mi się podoba.
No ja pierwsze mam miejsce. Ty masz trzecie miejsce.
No, trzeci w sensie. Na razie odcinki się widzowie będą pojawiały z Robloxa.
Wsiadaj.
Później się będą pojawiały z CS-a. <laughs>
Co on robi?
Nie wiem.
Ja wysiadłem niechcący. Spację kliknąłem.
Ja nie.
Gdzie jest? Dobra. Dobra, zostawiamy go tak. Niech se radzi.
Tak. Niech se radzi chłopak.
Nie widzisz, my też mamy teraz skina kaczkowego.
Kaczka.
Tam może... A tam jest. Strzelaj w niego.
Strzelam.
Nie mogę trafić. Uważaj.
On leci na dwa kąski.
Gdzie on jest?
Nie wiem. O, jest, jest, jest.
Goni nas? Nie, dobra, nie goni nas.
Nie, tego ziomeczka goni.
Dostał. O. Nie wiem czemu.
Aha. Gdzie on jest? Uciekł.
Nie, on stoi w miejscu. Dobra, zabity.
O.
Ja go nie zabiłem, ale zabity. O, znowu mam top 1. I promocję dostałem.
To teraz ja muszę być, no.
No już mam 600 zębów.
Wiadomo, teraz ja muszę być.
No, ja też chcę, ja też chcę. No i czekaj!
Wsiadaj.
A. Nie wiem, gdzieś go biją.
No wiem.
On gdzieś tu jest. Ta, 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 ta. Goni nas.
Strzelaj by... Co? Strzelaj byle gdzie.
Właśnie to robię. Gdzieś jest tu.
Pod nami?
Bo słyszę muzykę.
O, jest, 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 jest. On nie ogarniał, na telefonie chyba gra.
Chyba.
Chyba na pewno. Albo miał lagi po prostu przez chwilę, takie jak ja. A nie przeładowało mi.
Gdzieś uciekł. Będę trzeci.
O, znowu top 1. Jaka rzadkość.
A ja jestem top 4, Boże.
720 expa. O! Dawaj oil rig. To pierwsze. Teraz ja nie chcę być teraz, a mam najwięcej nie, dobra, ten jeden gościu ma więcej.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
O, jest on wreszcie, ja nie chcę być. Ale dostał. Nie, spadłem na dół. Gdzie on jest? Nie, zginąłem.
Co? Dawaj tu.
Znowu to samo. Dobra, znowu bonusowo. Teraz ja będę rekinem na 100%.
Nie, no ja chcę. A ty będę bonusowy.
Ty ponownie, a ja byłem ani razu. Nie byłem. No nie, nie mogę.
<laughs>
Nie, nie.
17%.
Dobra, to jest ostatnie, nie mogę.
Rekin.
No ale wiesz, on będzie łatwy do zabicia, jak ja mam ten rocket. Bo dużo HP zadaje. To już jest, gdzie on jest?
No tutaj.
Wychyl główkę, dawaj, typie.
To znaczy,
O, dobra, trafiłem.
że nie porwał. W sumie moją platformę bardziej.
A, bo ty tam byłeś. Ja na środku jestem.
Tak. Cześć. Gdzie on jest? Ja nie widzę.
O, spadłem na dół. Teraz jestem na samym dole. Bo go chcę znaleźć. Złapał mnie, no fajnie.
Znalazł.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i nara.
Widzimy.